O, witam serdecznie, jesteście już Mali Terroryści, z tej strony Marcin Kosel. Dzisiaj się znajdujemy w Radomsku na siłowni Extreme Fitness. A po co, dlaczego i na co, zaraz się dowiecie. Chodźmy. Ja już pokrótce przedstawiłem, gdzie jesteśmy, a teraz przedstawimy osoby. Osoby przedstawią się, które będą dzisiaj brać udział w treningu.
Czyli nasz gość specjalny New IFBB Pro, Karol Rogaczewski, nasz sympatyczny kolega, który na ostatnich wspólnych zawodach zdobył najwyższą lokatę na tych zawodach, czyli zdobył kartę, wygrał overalla. Także gratulacje, Karol, witamy Cię.
Jeszcze raz dzięki, Łukaszku.
Tak, było fajnie, miło.
Witam.
Tu nasz główny mentor, który dzisiaj będzie nakręcał całą atmosferę tego treningu. No i lecimy, Karol. Jak się czujesz jako nowy gość w tej lidze?
Powiem Ci...
Jako przyszły zawodowiec, czy jakieś odczucia są lepsze, gorsze?
Znaczy nie, powiem Ci, że czuję się ogólnie tak samo. Jeszcze tak do mnie to nie dociera. Chyba dopóki nie wyjdę na scenę z zawodnikami pro i nie zobaczę, jak to jest, jaki poziom mnie czeka, no to chyba wtedy dopiero do mnie to jakoś dotrze. Jak na razie, no co? Skupiam się na przygotowaniach. Za rok będę chciał wyjść, powalczyć o kwalifikacje na Olimpię. Także no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na razie skupiamy się na jednym i działamy sobie, no nie?
Czyli dzisiejszy trening będzie raczej bardziej treningiem obwodowym pod zawody dla Łukasza na Włochy. Ja se pyknę plecki, panowie działają, zaczynają, opowiadają. Na pewno trzeba będzie zapytać Karola, jaki wyznacznik, co, na co, po co w przygotowaniach do zawodów pro. Co sobie wyznacza jako priorytet, co uważa, co w swojej sylwetce może jeszcze poprawić. Ma bardzo plastyczną, bardzo imponującą sylwetkę. Co można w niej poprawić, dołożyć, żeby było jeszcze lepiej. Karol?
No to przede wszystkim skupimy się na tylnej taśmie całej, czyli będzie to plecy, szerokość i grubość i oczywiście poślad i dwugłowy uda. Także na pewno na tym będę pracował na okresie masowym.
Masą. Więc co, na pewno dzisiaj coś zobaczymy, coś z pleców, jak to wygląda, w jaki sposób do tego będzie podchodził. Lecimy.
Lecimy sobie rozgrzeweczkę. Zaczynamy od narciarza łączonego z odwrotnym butterflyem na tył naramiennych jeszcze, żeby dobrze dogrzać te plecki i później pokażemy Wam, jak wygląda prawidłowy trening.
Czyli co? Czyli możemy w tym roku stwierdzić, znaczy możemy. Musimy się zapytać, czy to jeszcze będzie wyjście w tym roku, czy dopiero w przyszłym? Jak do tego podchodzi? Czy jest w gorącej kąpany, w gorącej wodzie kąpany, czy stawia na priorytety?
W tym roku na pewno nie będę chciał startować. Nie chcę wychodzić tak na szybko, żeby po prostu się wyjść i pokazać. Wolę skupić się na priorytetach, poprawić te plecy, dwójkę i dopiero wyjść i walczyć o najlepsze lokaty, wiadomo. Także dopiero będziecie mogli mnie zobaczyć za rok.
Czyli najpierw praca, a potem sama śmietanka.
Dobra, Karolku, powiedz nam, jak teraz trenowanie, jedzonko, wpierdalasz, jesz, czy po prostu robisz po swojemu, czy już są tak priorytety, założenia i lecimy, czy na razie jeszcze czysta głowa?
Powiem Ci tak, to fajnie wyszło, bo wylecieliśmy do Alicante, gdzie miałem startować, ale no nie startowałem, bo tutaj zdobyłem kartę pro, więc miałem taki 5 dni całkowitego luzu, także był alkohol, dużo jedzenia <laughs> sypiastego, całkowity chill.
Wiem, widziałem. <laughs>
Teraz jak wróciłem, powróciłem do swojej miski, ale nie liczę jeszcze kalorii, tylko po prostu mniej więcej ja już na oko wiem, ile jem, więc staram się nie przekraczać 4000 kalorii. Cardio sobie powoli kręcę z rana, żeby podtrzymać.
Wiem, bo kręcimy razem.
Tak jest. I tak naprawdę no, mam jeszcze takie 2 tygodnie jeszcze luzu i dopiero po tych 2 tygodniach ruszam już z treningiem na priorytet. Na razie taki jeszcze luz też z treningami, takie bardziej FBW i później wszystko będzie już dograne za 2 tygodnie, także
Prawidłowo. Super, mądre podejście, fajne, głowa czysta.
tak jest.
Poukładamy i lecimy. Także patrzcie, jest luźna. Następnym razem ma być opięta.
Trzeba to wypełnić. Także jak spotkamy się drugim razem, będzie opięta bardziej.
<laughs> A spotkamy się na pewno.
Karol, jesteś trener sam dla siebie, czy ktoś cię wspomaga?
Nie, współpracuję z Oskarem Tchorzewskim, też IFBB Pro w męskiej sylwetki, także pozdrawiam serdecznie. Chciałem samemu próbować, ale to jednak nie jest to. Wolę, jak ktoś spojrzy obiektywnym okiem na ciebie, bo tak samemu no jest ciężko. No.
Czyli zawsze ktoś z boku, z dobrym okiem, z dobrym słowem, a czasami z dobrym opierdolem jest potrzebny po to, żeby wyciągnąć jak najwięcej z twojej sylwetki.
Dobra, chodźcie, pokażemy wam teraz pierwsze ćwiczenie. Zaczynamy sobie od hammera, będziemy przyciągać jednorącz i bardziej skupimy się na najszerszym od dołu, czyli troszkę inne ustawienie, ale to zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
Plecki.
A ty odsłoń tam koszulki, pokaż, linia.
Proszę, zobaczcie, jakie potężne i zarośnięte. Także dobrze, najpierw będzie mech, potem mech zetniemy, ale to jak będzie forma.
Widzę, Karol, że bardzo wąsko prowadzisz łokieć i mocno dociskasz biceps do najszerszego pleców. Co tym uzyskujesz?
Wiesz co, tutaj staram się skupić bardziej na najszerszym od dołu.
Od dołu.
Nie, jak wprowadzimy łokieć troszkę dalej, czyli wtedy bardziej tutaj najszerszy pracuje. A jak wprowadzimy tak, jeszcze staram się tak, jakbym łokieć chciał w podłogę wciskać, to wtedy mocno odczuwamy właśnie ten dół najszerszego, co u mnie było brakiem w tamtym roku.
Mogę? Tak, tak jest.
Teraz właśnie...
Wypełnienie, dołożenie i staramy się oczywiście, żeby jakaś grubość tam naszła, nie?
Tak, tak. Dokładnie.
Też chciałbym co do tego łokcia, gdy im niżej łokieć wbijamy w ziemię, tym najszerszy ciągnie do dołu i mocniej go wywijamy do góry, tym mocniej już potem niestety to przechodzi na koniec też linię obręczy barkowej. Bardzo dobre ćwiczenie, trzeba się na nim skupiać, ale naprawdę solidną wykonuje robotę.
Robiłem wcześniej ćwiczenie, to samo co Karol. No i muszę szczerze przyznać, ładnie mniejszy dół pleców naprawdę mocno wchodzi, czuć. Tym bardziej, że jestem teraz w tym okresie przestartowym, to naprawdę pompka u mnie jest bardzo mocna. Mocno mi wchodzi, szybko, także się cieszę.
Czuć. Chciałbym też zapytać troszkę z innej beczki. Zabezpieczenie jelita, żołądek. Jak to u Ciebie na przykład wygląda? Bo to jest taki trochę temat tabu w kulturystyce. Moim zdaniem 70% ludzi startujących odczuwa jakiekolwiek problemy. Jedni mają z jelitem grubym, cienkim, drugi z trawieniem, z gagą, z dęciami. A czy u Ciebie jest dobrze? Czy zabezpieczasz? Jak to wygląda?
Powiem Ci tak, teraz mocno się skupiliśmy właśnie na trawieniu, no bo to jest to, że tak, bo jeżeli będziemy jeść, a nie będziemy przyswajać jedzenia, nasza sylwetka nie będzie dobrze wyglądać, bo będziemy wszystko po prostu wydalać.
To jest cały, cały sukces. Tak jest. Wydalali.
Teraz u mnie suplementacja jaka była, to glutamina rano na czczo, przed cardio.
Przeciwzapalna, bardzo fajna sprawa.
Tak, i jeszcze podczas treningu była brana. Do tego oczywiście nak, maślan sodu, także podstawy.
Maślan sodu, bardzo dobra sprawa, robi bardzo dobrą robotę. To jest pożywka dla naszych kultur bakterii w jelitach, która wspomaga trawienie. Naprawdę polecam. Dla osób startujących tak samo jak i normalnie trenujących, a nawet i tych, którzy mają różnego rodzaju problemy trawienno-jelitowe.
Jeszcze mogę dodać, że używałem też nabiału. Oczywiście kefir wlatywał.
O, najlepszy probiotyk naturalny, tak.
Też bardzo dobre źródło bakterii. Tak, naturalny probiotyk, także też polecam dla osób startujących, jak i niestartujących. To jest, można powiedzieć, coś najlepszego i najtańszego, można powiedzieć.
Tak jest, tak. I naprawdę, bo całe nasze szczęście, odporność zaczyna się od żołądka, od jelit, czyli zanim zaczniemy jakiekolwiek przygotowania, mamy problemy z żołądkiem, warto się udać czasami na nawet i kolonoskopię, gastroskopię, żeby zobaczyć ewentualnie, co tam siedzi i pod jakim kątem to leczyć.
Karol, forma cardio, interwał, zwykłe, na czczo, w południe, po treningu. Co jest dla Ciebie najlepsze?
Powiem Ci tak, na mnie najlepiej zadziałało cardio z rana. Zaczynałem od 30 minut i tak sobie stopniowo dodawaliśmy po 5 minut z tygodnia na tydzień i dla mnie rowerek najlepiej. Później pod koniec jeszcze, tak 4 tygodnie przed zawodami doszło po treningu cardio 20 minut.
Rewelacja, tak. 20 minut. Tylko tyle, zajebiście.
Tylko godzinny cardio dziennie.
No około przed zawodami.
Stara się bazować mocno jedzeniowo w tej ostatniej tak fazie, powiedzmy tych 21 dni, 30 ostatniego miesiąca, czy raczej podkręcasz cardio, podkręcasz tempo treningowe, wprowadzasz wody? Jak to wygląda?
No to było, u mnie wyglądało to tak, że dodaliśmy właśnie cardio po treningu 20 minut. Później jeszcze pod koniec ścinaliśmy lekko kalorie, ale tak naprawdę to i tak nie schodziłem poniżej 160 węgli w dzień nietreningowy i 260 miałem w treningowy. Także do końca jechałem na takich węglach, a docięcie było naprawdę mega.
Bardzo dobrze, super. Do końca, mocno, wysoko. Powiedz, a z tłuszczami, jak u Ciebie? Rotujesz, sprawdzasz, u Ciebie się sprawdzają tłuszcze bardziej zwierzęce, na przykład typu jajka, łosoś, jakaś wołowina, czy bardziej roślinne, oliwa, olej lniany, czy powiedzmy na klasycznie, co lubią wpierdalać wszyscy kulturyści, masło orzechowe, nie?
Powiem Ci, że u mnie było i wszystko.
<laughs>
I to o, takie źródła i takie źródła. Także
Czyli nie ma raczej jakiegoś u Ciebie jakiejś różnicy wielkiej, nie odczuwasz wielkiej różnicy, czy dodajesz źródła bardziej zwierzęce czy roślinne, jest tak samo.
Ale czy rotacja ci wchodziła tłuszczowa?
tak, rotacja wchodziła. W dzień nietreningowy miałem około 60, 50, a w nietreningowy miałem 30.
A jak robiłeś rotację jeszcze na przykład węglami, wysokie, niskie węgle, czy w niskich węglach było więcej tłuszczy, a wysokich nie było ich, czy było raczej stały podaż?
No tak jak mówisz, w dzień nietreningowy miałem niżej węgle, a wyżej tłuszcze.
Mhm.
I w treningowy miałem nisko tłuszcze i wysoko węgle i to się najlepiej u mnie sprawdza.
Jestem tego samego zdania, zajebista sprawa, naprawdę. Ja jestem typowym węglowodanowcem, lubię wpierdalać węglowodany, tłuszcze niekoniecznie. U mnie akurat mają tłuszcze to do siebie, że dosyć sporo trzymałem i wody takiej jakby podskórnej, nie? Węglowodany znowu to wyciągają.
Tak, dokładnie. To u mnie jest to samo, nie?
Nie no, tu jest prawda, no ja na wysokich węglach zero tłuszczy teraz było, no to jest, mój organizm dostaje po dupie bardzo mocno, ale formę wyciąga niemiłosiernie, także kombinujcie, próbujcie, testujcie na sobie i dowiadujcie się, jak to u was jest, bo u nas się wiele rzeczy i sposobów sprawdza, także robimy dalej swoje i lecimy.
Także... Czekaj, to przyniosę najpierw tą ławkę.
Także Karol pokaże nam fajne ćwiczenie, troszeczkę przekombinowane,
Tak, no.
ale sprawdzające się na nim bardzo dobrze. Mówimy tu o plecach na tej maszynie. Także zaraz zobaczycie, podejdzie, wypróbujemy to ćwiczenie, spróbuję.
Troszeczkę tutaj jest inny ruch, ale też skupiamy się mocno na najszerszym właśnie od dołu. Bardzo fajnie pracuje. Zakładamy sobie taką rączkę tutaj.
Siadamy, hop. I łokieć prowadzimy blisko ciała. Nie odchylamy tu na zewnątrz, tylko bliziutko ciała. Hop, klata do góry wypięta. Cyk. Hop.
Jak zauważyliście może na zawodach Karola były potężne plecy, także widać, ćwiczenie się spisało. No i testujemy, testujemy, próbujemy nowości. Powiem wam, że właśnie takie nagrywki z znajomymi mordkami dużo dają później w swoich treningach, bo podkładamy sobie ćwiczenia między sobą i sprawdzamy na sobie, także fajnie, zawsze to coś innego, odmiana treningowa. Także też próbujcie, nie skupiajcie się tylko na jednym, róbcie zmiany, nie bójcie się zmian, zmiany są zawsze, uważam, że zawsze te zmiany są na plus. A kto wie, może wam się lepiej spisze. Także lecimy dalej.
Okej, dobrze?
Karol, no wiadomo, teraz ta masa, mówisz 4000 kalorii, jak to u Ciebie wygląda? Jest bardzo duża różnica pomiędzy jak było przed startem, bo wiadomo, przed startem czyścimy jakoś tą michę, nie wszyscy, ale w większości. Jak to u Ciebie wygląda? Dojadasz sobie jeszcze jakieś posiłki dodatkowo w tych 4000? Chcesz przekraczać czasami, czy nie chcesz? Zniżasz, żeby zrotować w dłuższym etapie, jak to wyglądało wcześniej i jak to teraz będziesz przekładał na ten moment?
Wiesz co, ogólnie to na masie wyglądało tak, że ja praktycznie jadłem czysto, ale zdarzały się dni, że już nie mogłem z tego czystego żarcia sobie dojeść. To wiadomo, coś tam rekreacyjnego wpadało, jakieś tam batony, żeby tych kalorii trochę podbić. Jak cheaty?
A cheaty?
Wiesz co, jakoś nie było często. Nie robiłem często, ale jak już robiłem, tak, ale jak już
Znaczy nie mówię, że często, tylko czy też po prostu lubiłeś sobie włączyć, bo to wiadomo, praca głowy też jest ważna, uważam, nie? Tak jak mówię, no ja wyznaję zasadę, że i tak wszystko robię głową. I czasami warto podejść do tego w taki sposób, ale czysta micha przez cały okres masowy uważam, że to jest dużym plusem.
jest tak, bo wtedy nam wychodzi lepsza jakościowo masa, mniej się podlejemy, co później nam ułatwia to redukcję. Sobie tniemy powoli kalorie i czujemy się świetnie. Ja na przykład teraz na redukcji czułem się bardzo dobrze, nie odczułem praktycznie tej redukcji, a docięcie miałem lepsze niż rok temu i zszedłem z wagą jeszcze niżej. No i można powiedzieć też, że jadłem więcej, ale zaczęliśmy też tą redukcję wcześniej.
No.
Lepiej wolę sobie wydłużyć ten etap redukcji niż tak szybko ścinać kalorie. A co do cheatów, no to wchodziły, ale bardzo jakościowe mięso, jak już coś to jakaś wołowina, burger, Pizza raczej nie.
Jakoś chyba my wszyscy nie jesteśmy za tymi pizzami, nie?
Nie, bardziej teraz wolę mięcho, tak.
Burger właśnie, mięcho robi mięcho, pamiętajcie. <laughs> Dokładnie.
Ale teraz też myślę, wolę bardziej właśnie się przyłożyć do tego jedzenia. No jestem zawodnikiem pro, także to już muszę myśleć jak pro.
No, poziom urósł do góry.
Więc to już nie są przelewki.
Także jak pojedziesz gdziekolwiek, wszyscy będą musieli, będą na ciebie patrzeć, także no.
No to tak, to już nie można sobie tam odpuszczać. Przede wszystkim od treningu, od dietki, także raczej będę starał się to trzymać czysto, ale jeżeli na pewno wpadnie jakaś imprezka, to no nie będę też jechał ze swoją miską na masie, no nie?
Nie, no bez przesady.
Bazą twoją na przykład mięsną jest kurczak, indyk, tylko wyłącznie chude mięsa, czy bazujesz na innych również? Czy właśnie typu, tak jak Łukasz wspomniał, ewentualnie jakiś schab z kością, jakieś karcze, jakieś udka tłuszcze, czy u Ciebie ma to jakieś, wiesz, w diecie, czy to ma jakieś uwzględnienie?
Czy powiem Ci tak, bardziej na takich tłustych mięsach nie bazowałem na masie. Raczej to indyk, kurczak, chude mięso, a tłuszcze dodawałem sobie bardziej tam zdrowe.
Na tej zasadzie, dobrze. Więc co? Poznajecie dietę, przygotowania, jak to wszystko wygląda. Przede wszystkim nadwyżka kaloryczna. Jeżeli robisz nadwyżkę kaloryczną, robisz to gwałtownie, stopniowo, dokładasz do posiłków, czy dokładasz posiłek.
Wiesz co, to było, zawsze było to robione stopniowo. Nigdy nie tak, że od razu tam z 1500 kalorii czy 1000. Zawsze powoli, stopniowo. Sprawdzaliśmy, jak wygląda sylwetka. Raporty mam co tydzień, daję do trenera, także on widzi, co się dzieje. Jak coś, to mówi, dobra, podnosimy, ale nie jakieś tam właśnie tak jak mówię, 1000, tylko 200, 300 kalorii.
Nie ma gwałtownych skoków, tak.
Tak, czyli po prostu na przykład dodaj 50 gram ryżu do posiłku, albo 40 gram kaszy, albo bardziej owoce jakieś na przykład do posiłku po treningu.
Tak jest.
Przeważnie to były dodawane węglowodany około treningowo.
Tak.
To jest w ogóle człowiek kasza.
Ja jestem zdania przy dobrej jakości, jeżeli te mamy dołożono 250-400 kalorii, w zupełności jest to na początek wystarczające.
Teraz zrobimy sobie ściąganie, ale mniejszym ciężarem i jak najniżej, czyli do ud.
Dobra.
Najbardziej fajnie ten obły nam będzie pracował.
Lecimy.
Troszkę inny ruch, ale zobaczcie sobie, hop.
Będą plecy pro.
Tak, plecy prościutkie, nie bujamy się, brzuch napięty, cyk.
Słuchajcie, no jest takie jeszcze ważne pytanie w przygotowaniu do zawodów. Także Karolku, zapytam cię, powiedz mi, wiem, ja wiem, bo gadałem. Powiedz mi, jak wyglądały twoje przygotowania pod względem psychicznym, wsparciem od rodziny, bliskich? Czy radziłeś sobie z tym sam? Czy zawsze wiedziałeś, że jest to wsparcie i nie musiałeś się o nic martwić? Jak to wyglądało na początku, do tego startu i ogólnie?
Czy kiedyś wyglądało to troszkę inaczej, bo rodzina nie rozumiała tego, że tam startuję sobie, jeżdżę sobie na siłownię, będę chciał startować.
Podsumuj to.
Tak No nie było tego wsparcia. A teraz, no to w rodzinie oczywiście cały czas mam mentalne, nawet finansowe też, bo wiadomo, ten sport nie jest tani, są wydatki bardzo duże, więc też dziękuję rodzicom za to, że mi pomogli. Oczywiście w mojej żonce to wsparcie oczywiście cały czas.
Brawo dla Natalii.
Łukaszek, cały czas razem się wspieraliśmy w sumie w tych przygotowaniach.
No i tak będzie cały czas.
Codziennie wysyłaliśmy do siebie filmiki z cardio i wsparcie, że kurde, ja już chyba nie dam rady. Nie, dawaj radę, mordo, jedziemy z tym razem, także tak, <laughs> i w tym samym czasie.
Nawet razem chorowaliśmy, także to też <laughs> w tym samym czasie. I nie było to chorowanie przez 7 dni.
I
To nas trzymało długo, to dla nas było bardzo mocne psychicznie.
no,
No i właśnie w tym możemy sobie powiedzieć, że właśnie tu wygraliśmy tą walkę, bo przetrwaliśmy to, walczyliśmy do samego końca, no i jeszcze Karolowi się udało, to jeszcze raz mega gratulacje za wygraną, bo była przekochana i przepotężna. A należało ci się, bo miałeś naprawdę najlepszą sylwetkę na całych zawodach. No tak potwierdzone przez sędziów, także ja sobie tego nie powiedziałem.
dziękuję bardzo. Dwa razy wygrana sobota, niedziela, open, także no nie mogło być inaczej.
Jedna rzecz, która mi się nie podoba w naszym sporcie. Jak nie ma tych sukcesów, ludzie tego nie widzą. Bardzo często. I to jest udowodnione w wielu przypadkach. Są sukcesy i ludzie to widzą i się odzywają. To jest bardzo niemiłe pod jednym względem, ale to trzeba uszanować po części. Ale ja uważam, że jak się kogoś dopinguje, to nieważne, czy ma sukcesy, czy nie. Dopinguje się tą osobę taką, jaką jest.
Cały czas.
Nieważne, czy ona ma miliony, czy ma małe złotóweczki, czy ma ogromne sukcesy, czy małe. Uważam, że jak się wspiera, to nieważne, czy to jest amator, czy zawodowiec, wsparcie musi być zawsze takie same. Zapamiętajcie to i weźcie sobie to głęboko do serca, że nie żyjemy z ludźmi wtedy, gdy mają sukcesy, bo żyjemy i wspieramy ich cały czas. Bo na tym to powinno tak wyglądać i tym się kierujmy.
Takie małe słówko jak pokora w naszym sporcie jest wymagana czy nie? Karol?
Dla mnie jest wymagana, bo krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje.
Ja zawsze powtarzam, że zawodnik nie ma być królem siłowni, nie ma być królem backstage'u, ma być mistrzem na scenie. Trenujemy rok czasu, pokazujemy się 3 minutki, więc pokora jak najbardziej.
A teraz Karol przedstawi nam jego faworyt, nie Classic Pose, tylko faworyt ćwiczenie dzisiaj. Także Karol, proszę, pochwal nam się.
No, moje faworyt ćwiczenie na bok barku to właśnie unoszenie ramienia tyłem, jak widzicie. Nie do kąta tutaj prostego, tylko bardziej 120 stopni. Wtedy angażujemy cały bark, jest przepracowany całościowo.
Bardzo dobrze czuję i oczywiście polecam dla wszystkich.
No, polecenie poleceniem, ale przykład przykładem, że boczny achton barku jest bardzo widoczny u Karola. Widać to też było na scenie.
Pomalutku kończymy. Chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować Karolowi za gościnę, za wspólny trening, za to, że mogliśmy go odwiedzić, zobaczyć, co teraz u niego, jakie plany, jakie założenia na przyszły sezon. Łukasz działa dalej. My dziękujemy, pozdrawiamy, do usłyszenia. Trzymajcie się. Karol, może dwa słowa od ciebie.
Co, chciałem wam podziękować za odwiedzinki, oczywiście za fajną koszuleczkę.
Pamiętajcie, następne nagranie ma być opięte. Jak nie, to rwiemy i wyrzucamy do kosza.
No, także dziękuję wam bardzo za odwiedziny, mega trening.
Dziękuję serdecznie.
Mam nadzieję, że coś też wyciągnęliście, jakieś tam
No na pewno, zawsze, zawsze.
Oczywiście, każdy trening, każde spotkanie pewnie owocuje różnymi zmianami, wymieniamy poglądy, zdania i oczywiście każdy z czegoś sobie zawsze coś tam skorzysta.
treningowe, także
Dziękujemy ślicznie, do usłyszenia i lecimy dalej.
dziękujemy jeszcze raz i do zobaczenia. Na razie, hej.